Witajcie serdecznie. No, w zasadzie to w taką pogodę to można by sobie pojeździć trochę, ale powiem wam, że dzisiaj to już mi się nie chce. Popatrzcie. Piję sobie regionalne piwko z Koszęcina. Bardzo dobre, naprawdę, z takiego mini browaru. I myślę, że jak na takie dobre piwko to wcale nie jest drogo. No i czytam najnowszy Świat Motocykli. Bezcenne jest taka lektura w takich okolicznościach przyrody. Tutaj słuchajcie, tuż za mną pszczoły mają swój domek i pięknie sobie brzęczą w słońcu cieplutko. Naprawdę jest fantastycznie. Trzymajcie się i wam też życzę nie tylko miłych przejażdżek na motocyklu albo i dłuższych wypraw, ale też takiego spokojnego czasu i przyjemnej lektury. Pamiętajcie, został nam tylko świat, musimy go kupować, a oni się muszą starać. Na razie, hej!